Przede wszystkim cieszę się bardzo z sukcesu, jakim jest dla nas zdobycie kompletu punktów. Po ostatniej takiej trochę niefartownym remisie u siebie w Elblągu, gdzie graliśmy z przewagą, zwycięstwo wymknęło nam się z rąk. Postanowiliśmy szukać punktów po prostu gdzie indziej, a przede wszystkim na wyjazdach, ponieważ do tej pory nie wygraliśmy meczu wyjazdowego. Na pewno ja pamiętam czasy, kiedy przyjeżdżałem tutaj jako zawodnik, to zawsze był trudny teren i spodziewaliśmy się, że tak będzie tym razem. Przyjeżdżaliśmy do lidera, do zespołu, którego oglądając w urywkach, fragmentach meczów, które rozegrał do tej pory, mieliśmy przeświadczenie, że jest to zespół grający ciekawą piłkę, że jest to zespół pomimo swoich problemów <clears throat> tutaj finansowych bardzo zgrany, taki zmotywowany. Liczyliśmy na to, że w końcu przełamiemy passę i komplet punktów uda nam się zdobyć na wyjeździe, ponieważ jest taka opinia ogólna, że w tej lidze każdy z każdym może wygrać, każdy wynik jest możliwy. To jest kwestia dyspozycji w danym dniu meczu i tego, co w tym meczu zawodnikom wyjdzie. Z przebiegu meczu myślę, że zasłużyliśmy na zwycięstwo. Nie spodziewałem się, że przyjdzie nam tak łatwo, w tym sensie, że gospodarze stworzą tak mało sytuacji. Myślałem, że będzie dużo ciężej. Nie wiem, czym to jest spowodowane, być może tym, co powiedziałem, może to słabszy dzień, może akurat dyspozycja niektórych zawodników w dniu dzisiejszym. Natomiast nie umniejsza to w jakiś sposób zasługi chłopaków, którzy, mówię o swoich zawodnikach, którzy <clears throat> w każdy mecz naprawdę wkładają maksimum tego, co potrafią, maksimum wysiłku. Jesteśmy drużyną, która potrafi walczyć jeden za drugiego, nie obrażając się na to, czy w danym momencie jeden z zawodników wchodzi z ławki, czy gra od początku. Dzisiaj mieliśmy trochę zmienioną pierwszą jedenastkę w stosunku do tego, co graliśmy ostatnio, a mimo to się powiodło i cieszę się bardzo.
No, gratuluję zwycięstwa trenerowi. Na pewno cieszą punkty, bo to dla Beniaminka punkty na wyjeździe to super sprawa. Myśmy się też cieszyli kiedyś w Krakowie. Natomiast przyznajmy tu szczerze, że punkty żeśmy podarowali zespołowi gości bardzo łatwo, bo to myśmy strzelili dwie bramki dla gości, myśmy przegrali 2-0. Życzymy sobie, żeby nam kiedyś takie zwycięstwo ktoś podarował. Niestety Niestety pewnie będzie ciężko o to. Tutaj trener już zasłużył na zwycięstwo. Być może stworzyli więcej sytuacji, potem grając z kontry, natomiast tutaj do przerwy no może bym z tym polemizował troszkę. No cóż, no, stwierdzam, że zawodnicy nie grali z takim dzisiaj zaangażowaniem jak w poprzednich meczem. Nie wiem, czy to jest po prostu już jakieś może lekkie zmęczenie, bo to przychodzi ósmy mecz, już połowa rundy. <clears throat> Może paru wierzyło rzeczywiście, że jak jest na pozycji lidera, że są liderami drugiej ligi, a to by było niedobre. W tym układzie no trudno, no. Walczymy dalej. Przegraliśmy pierwszy mecz u siebie, jedziemy w sobotę. Przegraliśmy dzisiaj, mamy w sobotę okazję odkupić te grzechy, które żeśmy dzisiaj tutaj na boisku popełnili, bo to były naprawdę, no, nie po piłkarsku to było grane dzisiaj, tak powiem sobie szczerze. Jedziemy na następny mecz, walczymy o kolejne punkty i walczymy o to, żeby w tej drugiej lidze dalej być w czubie.